Cześć, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców minionego miesiąca, a więc wrzesień 2016 i dzisiaj zacznę od pielęgnacji. Słuchajcie, pierwszy kosmetyk, który Wam muszę dzisiaj pokazać, to jest żel pod prysznic marki Lidl, dokładnie. Ja, jeżeli chodzi o żele pod prysznic, jeszcze tak słowem wyjaśnienia, nie kupuję drogich kosmetyków, bo są to kosmetyki, które przynajmniej u mnie idą jak woda, szybko je zużywamy razem z mężem, dlatego nie wydaję na nie kroci. I akurat ten kupiłam w mega fajnej cenie, to jest Bahama Coco i to jest taka edycja limitowana żeli w Lidlu, która pojawiła się pod koniec wakacji, pewnie była przez całe wakacje, ale akurat ja na niego się natknęłam właśnie w sierpniu. I tutaj mamy 500 ml, także naprawdę całkiem spora pojemność. Przecudowny zapach kokosu, słuchajcie, naprawdę taki otulający, taki relaks dla zmysłów, bardzo przyjemnie pachnie, jest mega wydajny, fajnie się pieni, nie wysusza skóry, naprawdę spełnia wszystkie funkcje, jakie żel powinien po prostu spełnić. Przy tym cenę ma po prostu nieziemską, także nie zastanawiałam się nawet, żeby go po prostu nie wrzucić do kosza. Słuchajcie, jest to bardzo fajny żel pod prysznic, jeżeli będziecie miały okazję się natknąć jeszcze na taką edycję limitowaną w zapachu kokosa, były chyba jeszcze kwiaty liczi, takie bardzo przyjemne zapachy, to naprawdę Wam polecam. Jest to żel właśnie, który też nie wysusza skóry, co prawda to nie jest żel, który będzie ją jakoś tam fajnie nawilżał, to nie jest olejek, natomiast jeżeli nie macie dużych wymagań co do żeli, to jest naprawdę fajny kosmetyk. Jeżeli chodzi o oczyszczanie buzi, to Wam pokażę taką piankę oczyszczającą, którą ja sobie kupiłam, słuchajcie, jakoś w lipcu w Douglasie i właśnie od sierpnia ją zaczęłam stosować. I już jest ponad 2 miesiące, odkąd ją zaczęłam używać do mojego oczyszczania buzi. Jest to pianka z linii Any Size Anytime i tutaj mamy Soft Cleansing Foam, a więc taka delikatnie oczyszczająca pianka do buzi. Jest to produkt, który bardzo fajnie oczyszcza moją skórę. Jest delikatny, ja mam wrażliwą cerę, więc on mi nic nie zrobił złego, nic mi po nim nie wyskoczyło. Bardzo fajnie czyści skórę, przywraca jej naturalne pH, ma bardzo przyjemny zapach, jest bardzo wydajna, wystarczy jedna pompka na umycie całej buzi, stosuję to rano oraz wieczorem. Tutaj mamy pojemność 200 ml. Naprawdę bardzo fajna pianka, z tym, że ona nie jest najtańsza, bo ona kosztuje około 60 zł z tego co kojarzę, ale można ją wyrwać w fajnej cenie, takiej promocyjnej, na przykład w dwupaku, gdzie mamy dodatkowo jeszcze tonik. Ja właśnie w takiej cenie to kupiłam, czyli mamy dwa produkty za 70 zł, co się dla mnie przynajmniej opłacało kupić. Na pewno kiedyś do niej powrócę, ale będę się starała, słuchajcie, szukać jakichś tańszych zamienników dla tego typu środków do oczyszczenia skóry, dlatego że, słuchajcie, strasznie mi podeszły pianki do oczyszczenia buzi. Jest to moim zdaniem ekspresowa forma czyszczenia buzi, przy tym bardzo przyjemna, łatwa w stosowaniu, także dla mnie idealnie. I teraz dwa kosmetyki takie upiększające, coś a la właśnie działanie spektakularne dla skóry. I pierwszy kosmetyk to jest Bania Agafii. To jest maseczka, która jest skierowana dla kobiet, uwaga, poniżej 35 roku życia. Ja mam 27 lat i tak się zastanawiałam, czy ta maseczka faktycznie nie będzie działać na kobietach w wieku 35+.
Natomiast to, co ja zauważyłam po jej stosowaniu, przede wszystkim skóra jest bardziej elastyczna, bardziej ujędrniona, makijaż się na niej 100 razy lepiej trzyma. Jeżeli ją stosuję na buzi, można ją używać 2 razy w tygodniu maksymalnie na 10 minut. Jest to maseczka, którą należy usunąć ze skóry twarzy zwykłą letnią wodą. Bardzo fajnie się wchłania, ma bardzo przyjemny taki owocowy zapach. Tutaj mamy jej 50 ml, więc nie jest wcale taka mała ani duża pojemność. Taka myślę, że standardowo na miesiąc. Mam już, słuchajcie, ją ponad miesiąc i naprawdę przy stosowaniu 2 razy w tygodniu jeszcze ją mam. Starcza, jest wydajna, jest całkiem przyjemna, kosztowała 10 zł. Podlinkuję ją Wam na dole w opisie tego filmu, żebyście mogły sobie zerknąć na stronie internetowej. Bardzo fajna maseczka. Bania Agafii jest fajną marką, którą coraz bardziej i coraz częściej odkrywam i te kosmetyki u mnie się bardzo fajnie sprawdzają. Nic mi się nie dzieje z buzią, ani z cerą, ani z ciałem, ani z włosami, także naprawdę u mnie działają. I drugi kosmetyk, ten taki magiczny, to jest Magic Rose, a więc olejek upiększający marki evree. I to jest ten, który możemy stosować i na dzień, i na noc. I mamy tutaj aplikację w formie pipetki, szklana butelka 30 ml, a więc taka standardowa pojemność jak przy serach i tak dalej. Jest to bardzo fajny kosmetyk marki evree, który wyczaiłam, nie ukrywam, u Oli Makeup My Passion. Ona go polecała swojego czasu, ja się na niego skusiłam i powiem Wam, że on naprawdę fajnie działa. To jest olejek skierowany stricte do skóry mieszanej. On za zadanie ma przede wszystkim upiększyć naszą skórę, wyrównać koloryt, zmniejszyć widoczne niedoskonałości, przywrócić taki fajny, zdrowy wygląd, jeżeli chodzi o kolor skóry. I naprawdę on u mnie, słuchajcie, działa cuda. Dzięki temu olejkowi moja skóra ma taką fajną, taki fajny odcień, nie słuchajcie, ziemisty, tylko taki przyjemny, taki różowy. Mniej niedoskonałości mi się pojawiło na skórze, także on u mnie naprawdę działa. To nie jest jakiś tam, wiecie, kosmetyk, który jest, ale nic nie robi. Ja go używam tylko na noc, dlatego że to jest dość tłusty kosmetyk, no to jest olejek. I dlatego ja go zostawiam sobie na buzi na przykład na 20 minut, później po wchłonięciu nakładam zwykły krem na noc, krem pod oczy, idę spać, rano wstaję, buzia jest po prostu rozpromieniona, pięknie wygląda. Jest to naprawdę fajny, odkrywczy kosmetyk marki evree, który kosztuje około 20 paru złotych, myślę, że maksymalnie 30. Polecam go Wam na próbę, jest on o zapachu różanym, więc jeżeli lubicie ten zapach, to myślę, że on Wam się na pewno spodoba. Już za sam zapach go polubicie. I ostatni kosmetyk pielęgnacyjny to jest krem pod oczy i to jest miniaturka kremu marki Estee Lauder i to jest Advanced Night Repair Eye Cream. Krem pod oczy, ten bogaty w konsystencji masełka. Bardzo fajny krem pod oczy, słuchajcie, ja go używam już ponad miesiąc, to jest próbka 5 ml, a więc no mała taka próbeczka, ale spokojnie mi, słuchajcie, starcza na takie używanie tylko i wyłącznie na noc, w okolice pod oczy oraz na powieki. I co ja mogę o nim powiedzieć? Słuchajcie, naprawdę to jest kosmetyk odkrywczy i który przynajmniej u mnie bardzo fajnie zadziałał. Ja mam skórę niezbyt starą, no mam 27 lat, ale ta skóra się wiadomo starzeje, bo kolagena już coraz mniej produkuje niestety, więc trzeba już jakoś tam tą skórę sobie pomału przygotowywać na te mocniejsze kosmetyki. Jest to kosmetyk, który podobno jest lepszy dla kobiet o skórze dojrzałej, dlatego że on wtedy bardziej spektakularnie działa niż na skórze młodej, która jeszcze jest jędrna, elastyczna.
Ale ja sobie postanowiłam zrobić taką delikatną kurację i już Wam mówię, o co chodzi. Jeżeli wykonujecie codziennie makijaż, szczególnie tutaj właśnie korektor, jakieś cienie na dolnej powiece i tak dalej, ta skóra jest dość obciążona i u mnie właśnie przez makijaż strasznie, słuchajcie, dorobiłam się takiej nadwrażliwości tutaj w okolicy pod okiem. Strasznie mi oczy łzawiły od makijażu, musiałam przerwać się, malować i odczekać trochę, aby ta skóra się zregenerowała. I ten krem mi bardzo dużo pomógł. Po pierwsze, skóra była bardzo wygładzona. Te zmarszczki mimiczne, takie drobne, które powstają u mnie głównie w wyniku odwodnienia tej suchej skóry, zostały zniwelowane. Przepięknie się prezentuje korektor pod oczyma, nie zbiera się, nie załamuje, nie podkreśla właśnie tych zmarszczek, które tam jeszcze się tworzą. Naprawdę bardzo fajny krem i ja myślę, że kiedyś do niego powrócę, ale zrobię sobie małą przerwę, dlatego że skóra pod oczami, tak samo jak skóra na buzi, przyzwyczaja się do pewnych kosmetyków, więc warto robić przerwy, warto próbować czegoś nowego, tak żeby skóra mogła jakby stestować jakieś nowe, fajne kosmetyki. Jest to bardzo drogi kosmetyk w pełnej wersji, dlatego myślę, że jeszcze trochę upłynie czasu, zanim na niego składam kasę. I teraz przejdziemy do kolorówki. I tutaj nie ukrywam, mam same perełki, słuchajcie, Wam do pokazania. I zacznę od drogeryjnych kosmetyków, mam tylko jeden z perfumerii, ale jego zostawię na sam koniec. I zacznę, słuchajcie, od dwóch podkładów, które Wam dzisiaj chcę pokazać, które stosowałam zamiennie właśnie we wrześniu. I są to kosmetyki marki Maybelline i marki Catrice. I zacznę od tego z Maybelline. To jest kosmetyk, to jest podkład, który Wam też pokazywałam w moim ostatnim filmie w polecanych kosmetykach z Rossmanna. I to jest The Dream Velvet. I to jest matujący, ale takiej wersji soft podkład, który również ma nawilżać naszą skórę. On ma fajną taką żelową konsystencję, ma trochę pudrowości w sobie. Jest to przecudowny podkład, który bardzo ładnie wygląda na buzi. Ja dzisiaj nie mam zrobionego nim makijażu, mam zrobionym tym drugim podkładem, który Wam zaraz pokażę, ale ten podkład bardzo często wykorzystuję w makijażu dziennym, dlatego że on bardzo ładnie siedzi na buzi, jest lekko wyczuwalny, jest jakby taki fajny krem na twarzy, nie jest ciężki, nie robi efektu maski, przecudownie wygląda w kamerze na zdjęciach, bardzo fajnie matuje skórę, ale nie ściąga tej skóry. Jest naprawdę przyjemnym kosmetykiem za około 28 zł, bo tyle dokładnie kosztuje w promocji. Teraz niedługo będzie w naturze także na Maybelline minus 40%, więc będzie jeszcze taniej. Więc jeżeli chcecie go kupić albo czaicie się na jakieś fajne podkłady z Maybelline bądź z na przykład marki Catrice, to w naturze będzie szybciej ta promocja niż w Rossmannie, także patrzcie sobie na stronę internetową. I drugi podkład, który Wam dzisiaj chcę pokazać, to jest podkład Catrice i to jest ten najnowszy HD Liquid Coverage Foundation, który mam w numerze 020 Rose Beige. Ten podkład jest, słuchajcie, moim zdaniem naprawdę odkrywczym podkładem tego roku w drogeriach. To jest hit, naprawdę to jest hit. To jest, słuchajcie, 100 razy lepszy brat niż Revlon Color Stay i moim zdaniem to jest tańszy zamiennik Mufe, czyli Make Up Forever. Dlatego, że ten podkład przecudownie wygląda na zdjęciach, przecudownie wygląda na żywo i w kamerze. I ja dzisiaj mam także z nim wykonany makijaż. Podkład wygląda bardzo dobrze, nie trzeba jego dużej warstwy na twarz, żeby się pięknie prezentował. Kryje naprawdę super, on ma mocne krycie, jest z pipetą, więc trochę inna forma aplikacji niż zazwyczaj podkłady. Wiem, że na przykład Gosh i marka Pupa mają podkłady w wersji takiej ala płynnej, czyli z pipetką. Wiem, że droższe marki także, ale mówię o tych bardziej tańszych, bliższych portfelu.
To jest podkład, który ma być do 24 godzin, on jest mega długotrwały. U mnie akurat trochę się przetłuszcza w strefie T, jeżeli chodzi o to świecenie się cery i wydzielanie nadmiaru sebum. Ale tutaj jakby przypudrowuję sobie buzię w ciągu dnia, jest ok. Ten podkład tak naprawdę nie wymaga przypudrowania. Zresztą słuchajcie, ja o nim opowiem Wam w osobnej recenzji, bo będzie film na moim kanale o tym podkładzie. Zobaczycie, jak on się prezentuje na żywo, jak wygląda numer 020. Jest to Beige Rose, a więc tony różowe, ale on wcale, słuchajcie, nie jest taki różowy. Także on, tutaj jest trochę taka zdradliwa nazwa, nie jest wcale różowy, przepięknie się prezentuje, słuchajcie, no naprawdę podkład moim zdaniem hit, ale tak jak powiedziałam, o nim będzie w osobnym filmie. I teraz kolejny mój odkrywczy kosmetyk to jest róż marki Lovely, o którym także wspominałam w moim poprzednim filmie i to jest OO Blush. To jest róż, który przecudownie prezentuje się na naszych policzkach. Zobaczcie, ja dzisiaj mam go też w moim makijażu. Bardzo ładnie błyszczy, ma w sobie drobinki, więc to jest też taki kosmetyk dla kobiet, które lubią rozświetlenie w różach. Bardzo dobra pigmentacja, on nie jest taki bardzo suchy jak na przykład Bourjois. Można nim sobie fajnie stopniować intensywność, może być bardziej widoczny, może być mniej widoczny. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób go będziecie aplikować i w jakiej ilości. Bardzo fajny róż, słuchajcie, za około 12-13 zł. Także słuchajcie, naprawdę opłaca się go strasznie kupić, zwłaszcza w tej promocji w Rossmannie, która się już niebawem pojawi na produkty do twarzy. Kolejny kosmetyk to jest kosmetyk marki Kobo Professional i to jest Face Contour Palette i to jest paleta do konturowania produktów w kamieniu. I są to bardzo fajne pudry do konturowania marki Kobo. Moim zdaniem naprawdę bardzo dobrej jakości, o fajnej pigmentacji. Mamy rozświetlacz, mamy też dwa pudry do konturowania stricte. Mamy tutaj odcienie takie taupe, mamy chłodne odcienie brązu, więc idealny kosmetyk do konturowania. Jeżeli szukacie czegoś fajnego, taniego, to to jest fajny kosmetyk, fajny wybór. On kosztuje około 20 zł. Ja jestem z tego bardzo zadowolona, często po niego sięgam. I już mi się kończą, słuchajcie, moje pudry do konturowania z Inglota i myślę, że nie będę miała potrzeby kupowania ich znowu, bo to Kobo naprawdę dla mnie jest zbawienne i bardzo często korzystam z tego w makijażu dziennym, jak i wieczorowym. Bardzo fajnie rozświetla, pigmentacja naprawdę ma super, słuchajcie, no to jest rozświetlający. Tutaj mamy też dwa odcienie, one są dość kremowe, ale bardzo fajnie się nimi konturuje buzię. Bardzo przyjemne kosmetyki do używania i jak już jesteśmy przy Kobo, chciałam Wam pokazać jeden cień do powiek, który kupiłam sobie też właśnie we wrześniu, bo szukałam dobrej jakości czarnego cienia. I to jest czarny, naprawdę czarny, kruczo-czarny cień. To jest cień marki Kobo, to jest ten pojedynczy, który możecie sobie kupić do paletki w ramach uzupełnienia. To jest numerek 128. To jest, słuchajcie, czerń naprawdę mega. I ja bardzo lubię to używać do smoky, ale także kiedy sobie robię kreskę eyelinerem, to lubię sobie nim troszeczkę przysmużyć tą kreskę, tak żeby pogłębić odcień czarnego eyelinera. Bardzo fajny cień, długo się utrzymuje, trochę się osypują te cienie z Kobo, natomiast radzę najpierw wykonywać makijaż oka, a potem się zajmować resztą makijażu, na przykład korektorem pod oczy, no bo często właśnie się nam osypuje, ale za to jest naprawdę super pigmentacji, jak na jakość cienia, który kosztuje 10 zł.
Wow, po prostu wow. I ostatni kosmetyk, który Wam dzisiaj chcę pokazać, to jest właśnie pomadka, którą mam dzisiaj na ustach. I to jest pomadka marki Douglas i to jest matowa wersja, ale to jest taki welurowy mat, to nie jest taki stricte bardzo intensywny mat, tylko właśnie taki welurowy. Bardzo przyjemne są te pomadki, one nie wysuszają nadmiernie ust, bardzo fajnie się nimi rozprowadza produkt, dlatego że cały aplikator, który mamy tutaj, jest fajnie wyprofilowany na usta, więc idealnie, słuchajcie, możecie sobie wyrysować kontur ust. Kolor to jest numerek 1, bardzo ładny, taki naturalny, ja dzisiaj mam ją na ustach. Bardzo ją lubię w makijażu dziennym, ale też i do takich mocniejszych makijaży, bardzo fajny kolor. I to są dobrej jakości pomadki, które są przede wszystkim kosmetykami wegańskimi, a więc dla wszystkich dziewczyn, które dbają o to, że nie chcą kosmetyków, które są testowane na zwierzętach, to to nie jest. I bardzo fajny kosmetyk, słuchajcie, za 45 zł. Polecam Wam odwiedzić Douglasa, jeżeli szukacie fajnych pomadek w wersji płynnej, które właśnie nie będą przesuszać ust, będą dawać taki soft matte, fajny, welurowy, przy tym komfort dla ust i długotrwałość, to są naprawdę bardzo fajne pomadki. I to już wszystkie moje ulubione kosmetyki minionego miesiąca. Jeżeli Wam się film podobał, to proszę Was o zostawienie łapki do góry i napiszcie w komentarzu, co u Was było ulubione we wrześniu kosmetyczne, jakie mieliście hity albo buble, jeżeli trafiłyście na takie właśnie we wrześniu, także pochwalcie się koniecznie. Ściskam Was gorąco, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmikach. Buziaczki, pa pa!